Hej, hej, witam was wszystkich bardzo gorąco w grze The Last of Us. Jest to zremasterowana wersja i pomyślałem, że w związku z premierą drugiej części gry, czyli The Last of Us dwa, oczywiście od studia Naughty Dog, możemy sprawdzić, jak ta historia się zaczęła, bo co prawda gra ma już parę lat i sam wiem, jak ona wygląda, ale nigdy nie grałem, także postaramy się przeżyć to wszystko od początku i przypomnieć sobie, jak to wyglądało, zanim ruszymy z drugą częścią. Jeżeli chodzi o drugą część, nie posiadam jej jeszcze i pewnie długo nie będę posiadał, ale na pewno wszyscy sprawdzicie to z ciekawości na YouTubie, tak jak i ja. Dobrze, nie przedłużając, ruszamy. Jeżeli chodzi o wersję dźwiękową, myślę, że pozostanę przy wersji polskiej. Z tego co pamiętam, była całkiem dobrze wykonana. Tak, żeby dobrze się to wszystko oglądało. Sam prawdopodobnie przejdę grę jeszcze raz z oryginalną wersją. Ruszamy do gry. Okej, zaczynamy.
Tommy, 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 posłuchaj mnie.
Swoją drogą ekran ładowania był bardzo fajny, nawiązywał do fabuły.
To nasz zleceniodawca. Zleca to jasne. Ja nie mogę stracić tej roboty. Ta, ta, rozumiem. Pogadamy o tym rano, okej? Pogadamy jutro, okej? O, no dobranoc.
Hej.
Suń się.
Pracujesz w niedzielę, co?
U, praca w niedzielę, nieciekawie.
Czemu jeszcze nie śpisz? Już noc.
Kurczę, która jest?
Jest pora iść do łóżka.
Ale wciąż jest dzisiaj.
Szkrabie, nie teraz. Nie mam do tego głowy. No.
Proszę.
Co to?
Prezent urodzinowy?
O, proszę.
No bo mówiłeś, że zepsuł ci się zegarek, więc pomyślałam...
Wow.
Podoba ci się?
Szkrabie to jest... Jest super, ale...
Co?
O kurczę, chyba się zaciął.
Co? Nie, nie, nie.
Nie działa?
O, ha, ha, ha.
<laughs> Dobre.
Skąd wzięłaś na to forsę?
Dragi, handluję teraz koksem.
O, super. Może dorzucisz się do kredytu.
Wow, obrotna.
Tak, chciałbyś.
Wstęp jest jak na razie bardzo spokojny, bardzo sielski. Widać, że życie się jakoś układa.
Śpij dobrze, szkrabie.
Halo?
Sara? Skarbie, daj mi tatę do telefonu.
Wujku Tommy, która jest godzina?
Muszę z nim porozmawiać, mamy tu...
Uuu, coś, coś się chyba dzieje.
Wujku? Halo?
Tutaj mamy zdjęcia na ścianie z rodzinką.
O co chodzi?
Okej. Okay. Czyli to jest nasza bohaterka. Spróbujemy może oddzwonić.
Nie ma sygnału.
Okej. Najwyraźniej gra w piłkę. Zobaczmy, czy coś tu możemy... Uuu, fajny fotel. Oho, zobaczmy, co to jest.
Cholera. Zapomniałam mu jej dać.
Ach, kartka urodzinowa. Jaka fajna. Możemy ją sprawdzić? O właśnie, o to mi chodziło. Okej, myślę, że przeczytacie sami. Ja już przeczytałem. Bardzo fajne życzenia, swoją drogą. Okej, nie włączałem napisów, bo zostawiłem polską wersję językową, ale jednak jeżeli chodzi o teksty pisane, muszę mieć włączone, włączone napisy, żeby pojawiło się polskie tłumaczenie.
Tato?
Zobaczmy, czy jest tutaj. O, nie, łazienka. Co, to, co my tu mamy? Okoliczne szpitale pękają w szwach. trzysta procent pacjentów więcej z powodu nieznanej infekcji. Zakażone, skażone rośliny. Uuu. Czyli już coś tam się w świecie dzieje.
Tatusiu?
Okej. Halo?
Może tu jest jego pokój?
Jesteś tu?
Donosiliśmy, mają związek z przetaczającą się przez kraj pandemią.
No gdzie jesteś, tato?
Dowiadujemy się, że zarażeni wykazują wzmożoną agresję i ze
To
O
względu na
niedaleko nas.
nie, pandemia.
zaistniałą sytuację władze...
Temat bardzo na czasie. dwa tysiące dwudziesty.
Zdaje się, że mamy tu zamieszanie spowodowane...
Wow.
Co to było?
Wow.
Tato!
O kurczę. Okej, dobra, musimy go szybko znaleźć. Co my tu mamy? O, futerał na gitarę. Eee, dobra, idziemy zobaczyć na dół, bo coś się tu dzieje niedobrego.
Tato! Co się dzieje?
No, świetne pytanie. Uuu. Okej. A, gitara stoi tutaj. Eee, dobra, dobra. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
To jego telefon.
Telefon, telefon, telefon. Okej.
Osiem nieodebranych połączeń? Gdzie jesteś do cholery? Oddzwoń. Zaraz będę.
Okay. Dobra, pytanie, gdzie on właśnie jest? Okej. Coś, co się właśnie stało? Pies szczekał, ale nagle przestał. Oho.
Gdzie byłeś?
Sara! Nic ci nie jest?
Ta?
Wchodził tu ktoś?
Nie, niby dlaczego?
Nie podchodź do drzwi! Nie ruszaj się stamtąd.
Tato, przerażasz mnie.
Okej.
Co się dzieje?
Tu Cooperowie. Coś jest z nimi nie tak. Chyba są chorzy.
Chorzy na co?
Wow.
Jezu. Jimmy!
Tato?
Skarbie, chodź tu, chodź tu. Jimmy!
W porządku.
Jimmy, nie podchodź! Jimmy, ostrzegam cię!
O Boże!
Nie rób! Idź, idź!
O Boże.
O, rety, co się dzieje?
Zabiłeś go.
Sara, posłuchaj mnie.
Rozmawiałam z nim rano.
Tutaj dzieje się coś złego. Musimy stąd uciekać, rozumiesz mnie?
Tak.
Tommy, chodź. Chodź.
Telefon, weź telefon.
Jeśli się podziewał. Masz pojęcie, co tam się dzieje?
Zdążyłem zauważyć.
Cholera. Cały jesteś we krwi.
To nie moja. Jedźmy stąd.
Mówią, że połowa ludzi w mieście ześwirowała.
Czy możemy już jechać?
Zarazili się pasożytem czy coś. Powiedz mi, co się stało.
Później.
Hej, skarbie. Jak się czujesz?
Dobrze. Może włączymy radio?
Tak, jasne.
Dzięki.
Wysiadły komórki, radio. Po prostu super. Przed chwilą speaker gadał jak najęty.
Mówił, gdzie jechać.
Mówił, że wojsko rozstawia blokady na autostradzie. Nie wjedziemy do hrabstwa Travis.
Musimy stąd spadać. Pojedź siedemdziesiątką jeden.
Siedemdziesiątką jedynką, tak wiem.
Powiedzieli, ilu nie żyje?
Pewnie dużo. Znalazłem całą rodzinę zmasakrowaną w swoim domu.
Tommy!
Tak. Przepraszam.
Trochę przeszkodzę. Podoba mi się, jak postać się przesuwa, kiedy się obracamy.
Jak to się stało?
Nie wiadomo. W innych miastach nie jest lepiej. Na początku mówili, że chorują tylko ludzie na południu. Teraz podają, że we wszystkich stanach. Farma Luisa.
Cały dom płonie.
Mam nadzieję, że skurczybyk dał radę uciec.
Na pewno.
Jesteśmy chorzy?
Nie, oczywiście, że nie.
Skąd wiesz?
Podobno zarażają się tylko ludzie w miastach. Nam nic nie grozi.
Czy Jimmy nie pracował w mieście?
Zgadza się. Jesteśmy bezpieczni, zaufaj mi.
Okej.
Miejmy nadzieję.
Czego chcą?
Co ty wyprawiasz? Jedź!
Joel, mają dziecko.
Z nami też.
Przecież mamy miejsce.
Nie zatrzymuj się, Tommy. Wiem, co mówię, zaufaj mi. Ktoś inny się zatrzyma.
Mogliśmy.
A jak wszyscy tak pomyślą? Wow. A chyba nic z tego.
Cholerny pomysł.
Może moglibyśmy się cofnąć. Mać. Zawracaj.
O kurczę.
Tommy! Tommy!
Ja pierdolę.
No ja bym proponował uciekać.
Co to kurwa było, widziałeś?
Tak, widziałem.
Boże!
Skrę skręć tutaj.
Odbił się od szyby.
Nie, nie, nie.
Ruszcie się, ludzie!
Przed czym oni uciekają?
Zabierz nas stąd.
Staram się.
Ja!
O nie.
Z drogi, z drogi, halo.
Nie możemy się tu zatrzymać, Tommy!
Nie przejadę przez nich do chuja!
Szybko, wycofaj!
Są też za nami!
Tam, tam, tam!
Trzymajcie się!
Jedź!
Okej, tylko oni uciekają przeciwną stronę.
Oho.
Hej. Hej!
Okej, nie wiem, czy to był dobry kierunek. Pytanie, czy gdziekolwiek jest dobry kierunek. Jeszcze raz. O, dzięki, stary.
Tato?
Jestem tu, skarbie. Jestem! Podaj mi rękę. Co się stało?
Noga mnie boli.
Mocno.
I, i to mocno.
Aj.
Musimy uciekać!
Trochę się potukła.
Osłaniaj nas. Chodź, słonko. Trzymaj się mnie!
Dobra, spadamy stąd.
Tato, boję się.
Nie żyję!
O nie!
Joel, uważaj! Zamknij oczy, skarbie!
Wow! Okej, lepiej popatrzeć przed siebie.
Biegnij!
Wow, dobra, skręcamy.
Ci ludzie się palą.
Nie patrz, Sara.
Dlaczego oni to robią?
Patrz na mnie, skarbie. Tam! Wszystko będzie dobrze. Obiecuję.
Ale chaos. Absolutny chaos.
Uciekajcie, ich jest za dużo! Tędy! Alejką!
Okej, dobra, prowadź. Prowadź, bo... Okej.
Szybko!
Myślałem, że mi nie otworzy. Wow, wow. Nie, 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 nie.
Nie żyję! Cholera! Zaraz będziemy na miejscu. Za momencik.
Jak dobrze, że mamy wsparcie.
Przechodzą przez płot! Nie zatrzymujcie się, szukajcie wyjścia! Dalej! Joel!
Szybko, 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 szybko.
Ruchy!
Lecę, lecę.
Dotrzyjcie do autostrady! Idź, ty masz Sarę, ja im ucieknę!
Wujku Tommy!
Spotkamy się tam! Szybko!
Dobra, tylko się trzymaj.
Jeszcze kawałeczek.
Tylko gdzie my w ogóle uciekniemy teraz?
Bijają nas.
Tato?
Nie obracamy się, nie obracamy się. Wo, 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 wo. Nie, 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 nie. Szybko, szybko, szybko. O kurczę, myślałem, że już po nas.
Już dobrze, już dobrze, kochanie, spokojnie. Hej! Potrzebujemy pomocy.
Stać!
Posłuchaj, to moja córka. Chyba ma złamaną nogę.
Stój, bo strzelam!
Okej. Nie jesteśmy chorzy.
Mam dwoje cywili na obrzeżu strefy. Czekam na rozkazy.
Tato, a co z wujkiem Tommy?
Wrócę po niego, gdy znajdziemy schronienie, okej?
Jest z małą dziewczynką. Ale tak jest.
No, i co teraz?
Słuchaj, przeszliśmy przez piekło. Potrzebujemy tylko...
O, chyba sobie żartujesz.
Nie. Proszę, nie.
Wow.
O nie.
Sara? O nie. Przesuń rączki, skarbie. Wiem, kochanie, wiem. O Boże.
O nie.
Posłuchaj, nie. Wiem, że boli, skarbie. Nic ci nie będzie, nie zasypiaj, czekaj. Podniosę cię. Wiem, kochanie, wiem, że bardzo boli. Chodź, maleńka, proszę. Wiem, skarbie, wiem. Sara? Kochanie. Nie rób mi tego. Nie rób mi tego, proszę. Proszę. Nie. Proszę. Nie, proszę. Nie rób mi tego, nie. Nie rób mi tego, nie.